Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Posłanka Platformy Obywatelskiej Krystyna Sibińska w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Marcin Sasin przy mikrofonie. Poseł Platformy Obywatelskiej, także członek Sejmowej Komisji Infrastruktury. To jest bardzo istotne. Pani poseł, zacznijmy od tego, co działo się w piątek, czyli od podpisania umowy na zaprojektowanie rewitalizacji, modernizacji tej, tej trasy od Międzychodu do, do Gorzowa przez Skwierzynę. To jest bardzo ważna inwestycja dla północnej stolicy województwa lubuskiego. Pytanie, kiedy się zacznie? Bo to jest projektowanie.
Tak, tak, tak. No to są długie procesy. My jesteśmy w takim punkcie, że przez lata byliśmy zaniedbani inwestycyjnie jako Lubuskie, jako Gorzów. W związku z tym te prace ruszają. Umowa na projektowanie i według tej umowy prace mogą się rozpocząć około dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.
Nasz słuchacz, Marek Sobota, o to właśnie zapytał, że dlaczego tak późno, e, e, zacytuję w części, bo też przypomniał, e, ta, tak, tak napisał słuchacz, pamiętam jak w zeszłym roku obiecała pani, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku e, będzie już przebudowany most kolejowy na Warcie, bo to, e, ta inwestycja też to, te, ten pierwszy etap też to obejmuje.
To miał być tak, pierwszy etap.
Tymczasem w piątek zakomunikowano, że prace rozpoczną się nie wcześniej jak w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, cztery lata czekać.
W zeszłym roku wizyta pana ministra Malepszaka przedstawiła pewien plan. On przed, na tym spotkaniu przedstawił, co będziemy robić. Czyli ta, ten projekt w ramach Kolei Plus, o którym też dzisiaj rozmawiamy, lepsze połączenia i kolejne kroki. I to się dzieje. Tak jak powiedziałam, zaniedbanie inwestycyjne spowodowało, że rzeczywiście mamy to trochę opóźnienia, ale to, co zostało przedstawione, jest tak realnym projektem, że nawet jak odsunie się w czasie, to po prostu zostanie zrealizowane.
Bo jest pie...
I głęboko w to wierzę, bo minister Malepszak jest fachowcem, doskonale wie, jak to jest i zaprojektował kolej nie tylko u nas w Lubuskim, ale w Polsce w taki sposób, żeby, żeby ilość, jakość połączeń się najpierw poprawiała i w ślad za tym też inwestycje.
Mhm. Mhm. To ja przypomnę naszym, naszym słuchaczom, że to jest właściwie październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy jest ta umowa pierwsza podpisywana a propos tego, tego odcinka. I teraz czytam między innymi na portalu kolejowym że wprowadzono pewne zmiany. Tam chodzi też między innymi o szybkość pociągu, bo do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Tych inwestycji wokół tego projektu jest bardzo dużo.
Tak, ale, ale po to też te zmiany zostały wprowadzone, żeby to był taki projekt, który będzie też otwierał drogę na przyszłość, dlatego że w ramach tego projektu będą również zrobione pewne elementy, które umożliwią postawienie trakcji elektrycznej.
Mhm.
I no tak jak mówię, nasi poprzednicy rysowali szprychy na, na papierze i pokazywali, jak to będą piękne połączenia budowane, a nic z tego nie wychodziło. Tutaj mamy realne projekty, realne, konkretne inwestycje i one będą realizowane. Ja naprawdę niejednokrotnie i na Komisji Infrastruktury, i w rozmowach, i w, w różnych spotkaniach z udziałem różnych osób z Gorzowa, nawet również społeczników, rozmawialiśmy z ministrem Malepszakiem i rzeczywiście to wszystko ma być zoptymalizowane, zracjonalizowane w taki sposób, żeby jeśli powstanie ta inwestycja, to i jakość, i ilość połączeń będzie dogodna. Ja rozumiem zniecierpliwienie, rozumiem wzburzenie, ale to właśnie też jest powód tego, że to musi być tak przygotowane, żeby funkcjonowało. My jesteśmy w takiej sytuacji, że Gorzów szczególnie obsługuje Polregio, które zawodzi na każdym kroku. Zawodziło przez lata i zawodzi w ciągu, w dalszym ciągu. Dlatego też jako Komisja Infrastruktury, tu z mojej inicjatywy wystąpimy z dezyderatem do, do premiera po to, żeby Polregio wyciągnąć z Ministerstwa Aktywów Państwowych i przełożyć do Ministerstwa Infrastruktury, dać pod opiekę niejako ministrowi Malepszakowi.
Mhm.
Wtedy można też realnie działać. To, co minister Malepszak proponuje, to jest coś oprócz Polregio, bo Polregio pozostanie na naszym odcinku i będzie jeździło tak, jak jeździło do tej pory, ale oprócz tego od grudnia wchodzą nowe połączenia. Pięć nowych par, czyli dziesięć pociągów w jedną, w drugą stronę do Poznania. I to już, to nie ma związku, tak, nie ma.
To, to nie ma związku, bo ja wyjaśnię słuchaczom, to nie ma związku z Koleją Plus i z tą inwestycją.
Nie, nie, to jest zupe-, to jest jedna z obietnic, która padła rok temu i że właśnie, żeby ilość polepsz-, po-, połączeń, ilością połączeń spowodować, żeby ludzie, ci, którzy korzystają z kolei, mieli wybór.
Mhm.
I w odstępach około dwugodzinnych będziemy mogli dojechać szybciej, sprawniej do Poznania innymi niż Polregio pociągami.
Za chwilę wrócę do Kolei Plus, ale pani już o tym czy po części wspomniała, o Polregio, bo rzeczywiście o tym też była mowa zresztą w tej, na tej piątkowej konferencji, że, że te zmiany własnościowe powinny, e, powinny nastąpić, ale dlaczego w Zielonej Górze udało się zerwać z, Polre-, z Polregio w niektórych przypadkach ważnych połączeń, jak do Wrocławia, i zastąpić kolejami do, dolnośląskimi? Wiem, że takie pomysły, plany, rozmowy były na północy, żeby te pociągi obsługiwały koleje wielkopolskie.
Dlaczego tam się udało, a u nas, a u nas dalej, dalej w tym najważniejszym połączeniu jest Polregio?
No to pytanie nie do mnie już prędzej tak, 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 tak.
Ja wiem, to jest Urząd Marszałkowski, no nowy wicemarszałek tym się zajmował.
Tak, prób, tak, próbują, próbują, próbują i te rozmowy trwały.
Nowy marszałek.
Rzeczywiście dolno, koleje dolnośląskie obsługują część połączeń u nas w Lubuskim. Są i były pomysły, żeby na nasze odcinki też weszły inne, inni przewoźnicy. No to te rozmowy trwają, ale też myślę, że ostatecznie skończy się powołaniem swojej spółki samorządowej, transportowej i wtedy i krok jest już też ku temu poczyniony, bo są też porozumienia dotyczące przejęcia bazy w Czerwieńsku, gdzie ten nasz tabor byłby naprawiany. I więc te, to krok po kroku idziemy i rozwiązujemy problemy. Oczywiście tempo, wiem, że nie wszystkich zadawala, ale tak jak mówię, zaniedbania inwestycyjne są tak ogromne, że, że to po prostu musimy pomału realizować.
Wrócę do tej inwestycji, która, która przed nami, chodzi o Kolej Plus, czyli pociąg z Gorzowa przez Międzychód, Skwierzynę Międzychód do, do Poznania. Tak jak mówiłem, tu będzie dużo, jest dużo części składowych tego całego projektu. Jedną z nich, e, oprócz tego co w Gorzowie, czyli e, ta nitka do e, strefy ekonomicznej, e, w końcu te mosty i tak dalej, i tak dalej.
Do strefy.
dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok, no tutaj mamy, nie wiem czy wykrzyknik, czy znak zapytania, ale no widać, że słuchacze tym się interesują, ale z drugiej strony mamy też elektryfikację.
Tak.
Co z tym pomysłem? Bo tak, bo z jednej strony P K P P L K mówi, że przygotuje wszystko pod elektryfikację, a minister mówi, że musimy poszukać pieniędzy.
Tak, ale o tym od początku mówiliśmy.
Mhm.
Elektryfikacja nie, nie była częścią tego projektu Kolej Plus. To jest dodatkowy element, ale tu właśnie jest ta racjonalizacja projektu, że skoro robimy duże przedsięwzięcie inwestycyjne i możemy zrobić równolegle coś, co otworzy nam drogę do kolejnego projektu, czyli elektryfikacji, to to po prostu będzie zaprojektowane i zrobione. I w związku z tym w międzyczasie szukanie pieniędzy na elektryfikację będzie prostsze, no bo pewne elementy zostaną już zrobione i, i, i takie będą, będzie się to wydawało um, oczywiste, więc y, taki plan działania jest i taki plan działania będzie realizowany. I ta elektryfikacja będzie.
Pytanie, czy pieniądze się znajdą?
Pieniądze się znajdą, dlatego że kolej jest, czas na kolej, że tak powiem.
Mhm.
I, i te pieniądze były Może wcześniej też, ale kiepsko wykorzystane. Natomiast w tej chwili rzeczywiście jest to priorytet.
Pani mówi, że wcześniej też tylko gorzej wykorzystane. Z kolei radni Prawa i Sprawiedliwości Krzysztof Kielec, Tomasz Rafalski między innymi na swoich mediach społecznościowych przypominają, że ten projekt zaczął się za ich rządów.
Ale tak my właśnie działamy, że my nie burzymy i nie tak jak robili to nasi poprzednicy, co nie nasze, to nie robimy. Nie, poprawiamy, bo w wydaniu poprzedniego rządu ten projekt był uboższy, był gorzej przygotowany. W tej chwili to wszystko będzie działało i funkcjonowało w taki sposób, żeby, tak jak powiedziałam, otworzyć również się na elektryfikację. Podobnie jest ze słynnym Centralnym Portem Komunikacyjnym, o którym PiS dużo mówił, robił dużo eventów, a, a, a łąka pod Baranowem jak była, tak była i ostatni raport N I K u pokazał, jak bardzo chybione były działania PiSu. W tej chwili to jest zracjonalizowane i, i, i prace zaczynają się, więc, więc w taki sposób działamy. Powiedziałam, że kolej, bo proszę pamiętać i przypomnieć, że w poprzednich naszych rządach budowaliśmy drogi, autostrady, drogi szybkiego ruchu. Teraz przychodzi właśnie czas na kolej, bo to nie zostało zrobione i zrealizowane. I tu mamy taki kolejny punkt i projekt, czyli magistrala zachodnia, czyli taka kolejowa S trzy, S trzy.
Mhm. S trójka. Za chwilę o magistrali, bo jeszcze jeden komentarz, o jeden komentarz chciałem poprosić, bo w sobotę w, kończymy tydzień. Roman Sondej z klubu Prawa i Sprawiedliwości mówił z kolei a propos tej kolei plus, tego, tego połączenia i tej umowy, że dobrze, u nas podpisują umowę, ale co dzieje się po stronie wielkopolskiej, no bo to są dwa jakby kompatybilne projekty, ale realizowane w, w innych województwach, że tam na jednym z odcinków są jakieś kłopoty. Co pani na to?
No gdyby pan radny zechciał wysłuchać i komentarzy i yy, yy, tak, yy, z konferencji piątkowej, to by słyszał wypowiedź yy, wicemarszałka województwa wielkopolskiego, który był u nas i powiedział, że po ich stronie wszystko jest przygotowane, działa i funkcjonuje.
Zdaje się, że z Międzychód z Szamotuły o to chodziło.
I, i, i nie mówił o żadnych kłopotach, nie wiem skąd te były kiedyś takie pomysły, były jakieś informacje, ale one zostały sprostowane i, i, i to, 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 to nie ma takich problemów.
Magistrala zachodnia, bo rzeczywiście to też padło na, na tej konferencji, że niedługo będzie ogłoszona umowa na zaprojektowanie tego odcinka i, i ogólnie te, tego, co będzie się działo na tej trasie z Gorzowa do Zielonej Góry. Co ciekawe, to też padło i to chyba trzeba zaznaczyć, że jeżeli zostanie wykonana magistrala zachodnia, to pociągi z Nadodrzanki zostaną skierowane Wrocław, Zielona Góra, Gorzów w kierunku Szczecina. To już będzie chyba wtedy...
Tak, taki jest zamiar. Mhm. Pociągi osobowe, bo Odrzanka zostanie taką towarową trasą.
Tak. Towarową.
Natomiast rzeczywiście magistrala zachodnia, tak jak powiedziałam, taka kolejowa S trójka, czyli łącząca północ z południem kraju, przez właśnie Zieloną Górę i Gorzów i dalej i Wrocław i, i Szczecin, no to będzie też takie właśnie połączenie, które i skomunikuje województwo lubuskie, dwie stolice i to też jest ważne, miejscowości po drodze, i otworzy nam drogę dalej na i północ i na południe, więc zostało podpisane porozumienie na temat wykonania studium wykonalności i to jest coś, do czego tutaj zespół, który powstał w Gorzowie, przekonywał i, i, i dobrze, że udało się to przekonać wszystkich decydentów, że to jest dobry kierunek.
Czyli tak podsumowując, oprócz tej umowy i tych prac, które będą projektowane, mamy od grudnia dodatkowo pięć par pociągów w rozkładzie jazdy. P K P Intercity, nie Polregio.
Nie Polregio.
To jest istotne.
Polregio zostaje i będzie jeździło, no miejmy nadzieję, że lepiej niż do tej pory, ale to jest zupełnie coś, od...
Mhm.
więc będziemy mieli alternatywę też.
A czy planujecie jakieś znowu spotkania z Polregio, e, rozmowy, nie wiem, e, jakiekolwiek dopingowanie?
Te rozmowy też cały czas trwają, ale tak, ale też no, y, trwają, tak jak powiedziałam, przygotowania do utworzenia własnej spółki, więc, y, więc y, będzie się to po drodze toczyło, ale ja mówię, że tak myślę, że wprowadzenie tych nowych połączeń poprawi y, jakość y, i komfort jazdy, y, więc myślę, że ku zadowoleniu pasażerów tak to się wszystko potoczy.
Mhm. Minister mówił, że tą ofertę, ta oferta ma być jeszcze rozszerzona w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, kiedy Gorzów zacznie być obsługiwany przez hybrydowe zespoły trakcyjne, cytuję, produkcji nowosądeckiego Newagu, które mają być skierowane do Trójmiasta oraz Bydgoszczy i Torunia. Także to też chyba, bo, bo cały czas słyszymy o awariach, tutaj może dzięki temu.
Tak, <clears throat> my mieliśmy wyjazdowe posiedzenie Komisji Infrastruktury też w Nowym Sączu i byliśmy w siedzibie Newagu. Polska firma, potężna, doskonale funkcjonująca i rzeczywiście no, to jest też tak, tak, taka informacja, która będziemy tego pilnować, żeby rzeczywiście nic się nie wydarzyło, żeby te pociągi do nas trafiły.
Mhm. trzydziestego września ma się odbyć tutaj w, w Gorzowie, tak?
dwudziestego dziewiątego i trzydziestego września będzie wyjazdowe posiedzenie Komisji Infrastruktury w województwie lubuskim.
dwudziestego dziewiątego. Mhm. Komisji.
dwudziestego dziewiątego jesteśmy w Dychowie w Zielonej Górze i tam mówimy o drogach i o kształceniu inżynierów.
Mhm.
Natomiast trzydziestego jesteśmy w Gorzowie i będziemy mówili o inwestycjach kolejowych, czyli będzie ciąg dalszy informacji na temat Kolejowych w Lubuskim.
To będzie taki nacisk, czy poszerzenie informacji, czy pokazanie innym parlamentarzystom, zobaczcie, jak, jakie mamy problemy.
Po, po, myślę, że musimy też pokazać mhm. też innym i chcę przekon- będę chciała przekonać innych parlamentarzystów, bo później o tym rozmawiamy, układamy programy, w tym właśnie też kolejowy program i chcę, żeby wiedzieli, jak ważne jest to, żeby poprawić ilość, jakość zarówno i połączeń, ale też inwestycji w Lubuskim, jeśli chodzi o koleje.
Słuchacz Marek Sobota, a propos kolei, podczas wprowadzania reformy administracji państwowej w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a tym samym utworzenia województwa lubuskiego, przyjęto zasadę, że instytucje państwowe zlokalizowane powinny być przy siedzibach wojewodów, natomiast instytucje samorządowe przy siedzibach Urzędu Marszałkowskiego danego województwa. Zakład linii kolejowych jako jednostka wykonawcza spółki zarządzającej infrastrukturą kolejową w, w imieniu Skarbu Państwa powinien być w Gorzowie, a jest w Zielonej Górze. No, to pytanie jest bardzo długie, ale ogólnie chodzi o to, żeby to zmienić.
<laughs> Nie wiem, czy są takie możliwości, to bym musiała zweryfikować, ale myślę, że nie, nie, nie wszystkie te instytucje są tak podzielone, jak pierwotnie politycy, którzy kształtowali to nasze województwo dwustoliczne, przewidywali. To, to, to yy, przyjmuję to pytanie, natomiast, natomiast nie, nie wiem, czy są takie możliwości.
Mhm. Dariusz Mikołajczyk pyta, czy podpisana umowa na wykonanie projektu rewitalizacji linii kolejowej Międzychód-Gorzów w Kolei Plus przewiduje przebudowę peronów trzeciego i czwartego na gorzowskim dworcu i czy ten dworzec doczeka się w końcu nazwy Główny?
<laughs> Wszystko jest możliwe, dlatego że powstaną nowe przystanki w Gorzowie, tak? Mamy wschód, ale powstanie za kanale, będzie przecież przystanek na strefie, tak?
Mhm.
Więc rzeczywiście ta reorganizacja będzie musiała być kompleksowa. Czy będą perony? Nie wiem. To już jest szczegółowy zakres i, i myślę, że to jest pytanie do sprawdzenia.
Mariusz Filipowicz pyta także, pani poseł, jest pani także przewodniczącą Parlamentarnego Zespołu do Spraw Rzemiosła i Przedsiębiorczości. Jak pani ocenia sytuację szkół branżowych w naszym mieście? Jak według pani wiedzy wygląda poziom kształcenia dualnego i stan kadry nauczycielskiej?
Mm. Ja rzeczywiście powołałam Parlamentarny Zespół do Spraw Rzemiosła po to, żeby zmienić ustawę o rzemiośle i to się udało zrobić, bo rzeczywiście jest inna definicja rzemiosła, jest rozszerzenie, jest inne funkcjonowanie jest możliwe w tej chwili po zmianie przepisów, ale też bardzo dużo rozmawialiśmy i rozmawiamy o kształceniu. I w porozumieniu właśnie z Ministerstwem Oświaty, ale też właśnie z Ministerstwem Rozwoju próbujemy znaleźć takie rozwiązanie, żeby rzemieślnicy mogli uczyć, bo, bo, bo ja wychodzę z takiego założenia, że możemy uczyć na na przykład fryzjerstwa, wykorzystując, nie wiem, jakieś figury, tak i tak dalej, ale to nie jest to samo, co uczyć na żywym człowieku i mieć praktyki właśnie w zakładach, które są do tego przystosowane. To nie jest tak, jak rzemieślnicy by oczekiwali jeszcze, ale, ale trzeba zachęcić też młodzież i myślę, że na ostatnim spotkaniu w zarządzie rzemiosła padła też informacja, że rzemiosło chce powołać Radę Młodych Rzemieślników po to, żeby oni mogli dotrzeć właśnie do tych młodych, zachęcić do tego, żeby szli do szkół zawodowych, żeby współpracowali z rzemiosłem, po to, żeby też zobaczyć, jakie są oczekiwania młodzieży, jeśli chodzi o, o takie wspólne działania.
Ale trzeba zachęcić też młodzież. Mhm. Mhm.
Więc mnie to bardzo cieszy, tym bardziej, że również w mojej Izbie Inżynierów taka Rada Młodych powstała i to też właśnie pokazuje, że musimy szukać różnych rozwiązań, żeby zachęcić młodych ludzi do wybierania konkretnych zawodów.
I ostatnie pytanie, proszę o w miarę szybką odpowiedź, bo czas nam się już skończył. Marek Surmacz, dobrze pani znany poza Prawem i Sprawiedliwością, w zeszłym tygodniu ogłosił to na naszej antenie. Pani komentarz?
No to był taki, to taka ikona Solidarności Gorzowskiej, <laughs> przepraszam, PiSu Gorzowskiego była, więc ja jestem no, zdumiona. No, coś musiało się mocnego wydarzyć, że do takiego, na taki krok właśnie, takie kroki podjął Marek Surmacz. Tym bardziej, że no, on zawsze był związany. Dla mnie to rzeczywiście taka postać ikoniczna gorzowskiego PiSu, więc na, na krańcu jak gdyby swoich działań, gdzie mógłby po prostu działać tak spokojnie i tak dalej, no źle się dzieje. Chciałoby się zacytować tutaj, źle się dzieje w państwie PiSu, więc to, to rzeczywiście jest zaskakująca informacja.
Krystyna Sibińska, posłanka Platformy Obywatelskiej, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.